Cześć kochani, witam Was serdecznie, tym razem z łazienki, bo jest jeszcze bardzo wcześnie rano, tam młodzi jeszcze, moja rodzinka śpi, a ja muszę się dopakować, bo jak się domyślacie, wyruszam w kolejną podróż. No podróż, konkretnie lecę do Budapesztu, dzisiaj z Poznania. Dobra, słuchajcie, tu jest mój plecak, bo ja zawsze lecę, jeżeli w takie krótkie podróże, to lecę z bagażem tylko podręcznym, więc muszę się tutaj dopakować. Już mam tutaj kocyk, spodnie jakieś, wiecie, kosmetyki, jakaś zupka, no, musi być na wszelki wypadek. No i kilka takich, wiecie, no, do jedzenia na pierwsze, jak to się mówi. Słuchajcie, zjem śniadanie, ogarnę się i wychodzę. Do zobaczenia. Matko, jak ja wyglądam. No nic, pospałam trochę. Jako tako, nie było tak źle. Teraz muszę się trochę ogarnąć, umyć się i tak dalej. No i ruszam dalej. I taka droga tutaj mnie prowadzi. Na razie wolniutko, ale zaraz trochę włączę piąty bieg. A tu spójrzcie, przechodzę koło jakichś samolotów. Nie, wiecie co, teraz tabliczkę zauważyłam i to jest faktycznie Flughafen Muzeum. No, cóż on tam maluje pięknego? Nie wiem, nie widzę. Jakiś, nie wiem co to. On most maluje. Ach, teraz dopiero uchwyciłam. Nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie? Trochę most żelazny. Okej.
Kolejna postać. To musi być ktoś ważny. Przepraszam za moją ignorancję, ale nie wiem, kto to jest. Trzy najbliższe noce spędzę w takim hostelu. Taki mam widok. Widok z okna. Ojej, jaka tutaj jest piękna jakaś katedra. Wow. Czego ja jej nie zauważyłam, jak przechodziłam? Chyba byłam tak zaabsorbowana szukaniem <laughs> hostelu. Więc teraz z tej perspektywy. Oho. Kiełuszka. No fajnie, na razie jestem sama. Ciekawe, coś przyjdzie. Tu widzę jeszcze na górze jest możliwość też spania. Tam zaglądałam, są jakieś dwa materace, ale chyba rzadko jest to wykorzystywane, przynajmniej teraz. No i co? I są tutaj szafki. Każdy może sobie kłódką zamknąć, znaczy trzeba mieć swoją kłódkę, ale istnieje taka możliwość. No i słuchajcie, jest łazienka tylko na ten pokój, także to jest fajna sprawa, bo często w hostelach jest po prostu, że jest łazienka dla wszystkich, jedna, nie? A tu mamy swoją prywatną. O, jaki tramwaj fajny nam się przypasował. Proszę bardzo. Tak. No to jest widok na to wzgórze zamkowe, na zamek. Drugi tramwaj. Ciach. O, kolego. Żeś mi tak stanął akurat. No dobra, przesunę się. Tu jest ten taki słynny most łańcuchowy, ale on jest w naprawie. No i znowu jestem nad Dunajem.
Na początku października byłam w Wiedniu. No i kolejny most mamy. No tam, gdzie są takie duże rzeki, to mostów w miastach nie brakuje. Zanim jednak przez te mosty przejdę, przez jeden most, ten zielony taki piękny, to odwiedzę sobie jeszcze tą halę targową. Wygląda bardzo ładnie z zewnątrz. Nie wiem, co tam jest w środku. No, dajmy się zaskoczyć. Zaczyna deszcz padać niestety, kochani moi. Nie wiem, wejdę do hali, a jak wyjdę, będzie nadal padało, to muszę parasolkę wyjąć. No to jest główne wejście. Ludzi dużo. Podejrzewam, że takie typowo turystyczne to jest jednak, nie? Oczywiście, już wychodzimy na pierwsze jakieś bryloczki. Zobaczcie, jak to z góry wygląda. Także jak powiedziałam, no samo zobaczenie tej hali jest ciekawe. Tu jest nawet knajpka. O, pan tu przygrywa. Zobaczcie, na takim instrumencie. Nie słyszę go, także nie wiem. O, na skrzypeczkach tam pan daje. Ale to pewnie taka ona za tanio nie jest. Nie na moją kieszeń. Ale spojrzeć mogę. Aha.
No i co? Jak ktoś był głodny, to proszę, proszę, tu już jest cały pokazane, jak wyglądają.
Pizza con
Tu następne jakieś cuda. Nie mówię tego złośliwie, bo wygląda to ładnie. Tutaj zaczyna się wejście na górę Gellerta. Z tego co widzę, 1,5 kilometra. No doszłam na to wzgórze, no ale niestety cytadela jest zamknięta. No i kolejny widoczek. Ja to chyba najbardziej lubię miasto oglądać właśnie z takiej perspektywy. Z wysoka, ale nie z bardzo wielkiego wysoka. Takie jak to jest idealne. No i dochodzę wolno do Baszty Rybackiej. Pamiętam, że stamtąd jest taki ładny widok na parlament i tam z któregoś okienek się robi takie fajne, wiecie, zdjęcia, nie? Na drugi brzeg. No i patrzcie, powoli wyłania się parlament. No wyjątkowa budowla rzeczywiście, bo jednak spójrzcie, jaki to jest ogromny budynek. W takim pięknym stanie go utrzymać, no to nie byle co. Tutaj już mamy wejście do baszty. Gdyby nie to, że dużo tu ludzi wchodziło, to miałabym obawy, czy dobrze idę. Ale chyba tak. Taka bajkowa trochę ta budowla, kościół.